Siemanko, witam wszystkich w kolejnym materiale o Endgame. O Boże, jak ja za tym tęskniłem. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak powstał Thanos, ale zanim o tym, to przywitajcie standardowo pięciu najnowszych subskrybentów na kanale. Jeżeli chcesz być na tej liście w kolejnym materiale, to wiesz co zrobić. Dodatkowo przypominam, że na pięćdziesiąt pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt pięć subskrypcji będzie wielki giveaway sprzętu gamingowego, także kliknijcie w ten czerwony przycisk, ponieważ im szybciej zdobędziemy ten magiczny próg, tym szybciej będzie giveaway. A teraz jedziemy z materiałem. Avengers Endgame to wielki film. Nie tylko pod względem zarobionych pieniędzy, ale też ze względu na ogrom pracy, jaki twórcy włożyli w film. Częścią załogi, która jest niedoceniana, jest ekipa od efektów specjalnych. To właśnie oni obrywają po uszach, jak coś nie wyjdzie, a jak wszystko będzie idealnie, to raczej się ich nie chwali, tylko uznaje za standard. W dzisiejszym materiale przyjrzymy się, jak powstał Thanos i czego twórcy najbardziej obawiali się, tworząc postać Tytana. Nad wizerunkiem Thanosa pracowały dwa studia jednocześnie, Weta Digital i Digital Domain. Ta druga firma pracowała nad takimi filmami jak Czarna Pantera, Endgame, Morbius, Shazam, Transformers i wiele, wiele innych. Weta z kolei pracowali nad Endgame, Alita Battle Angel, Władca Pierścieni i wiele innych. Dobrze, najpierw trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czym zajmuje się kierownik do spraw efektów specjalnych. Takich kierowników podczas produkcji jednego filmu jest zazwyczaj kilku, a zajmują się organizacją pracy reszty ekipy i są takim punktem kontaktowym między ekipą pracującą nad efektami, a ekipą pracującą nad resztą filmu. Logiczne, prawda? Krótko mówiąc, reprezentuje firmę i dostarcza gotowy produkt. Avengers Endgame nominowany był do Oscara i nagrody BAFTA za najlepsze efekty specjalne. Studio Weta pracowała nad częścią filmu od momentu pojawienia się Thanosa z dwa tysiące czternastego i zbombardowaniu siedziby Avengers aż do pstryknięcia Ironmana. Jeżeli chodzi o efekty specjalne zniszczenia siedziby Avengers, to ekipa miała przygotowane dwie wersje. Finalną możemy oczywiście zobaczyć w filmie, natomiast druga wersja była tak ogromna, że kierownictwo stwierdziło, że nikt nie przeżyje takiego wybuchu i trzeba było go nieco pomniejszyć. Cała ta sekwencja została stworzona komputerowo. Kolejną ciekawostką jest to, że Weta pracowała nad efektami naziemnymi, a inne studio, I L M, odpowiedzialne za na przykład Mandaloriana, pracowało nad efektami, które widzieliśmy pod gruzami siedziby Avengers. Dobra, teraz pora na Thanosa. Jak wspomniałem wcześniej, nad wizerunkiem Thanosa pracowały dwie ekipy. Jedno to studio Weta, drugie to studio D D. Obie ekipy stworzyły dwie różne wersje Thanosa, bazując na tych samych modelach trzy D, a następnie zmieniono detale, tak aby w obu wersjach wyglądały identycznie. Przynajmniej taki był plan. Teraz przyznajcie się, kto z Was zauważył, że w Endgame były dwie różne wersje Thanosa. Nie mówię tutaj o wersji z dwa tysiące dwudziestego trzeciego i dwa tysiące czternastego. Ja przyznam się, że nie miałem pojęcia, dopóki nie zacząłem zagłębiać się w ten temat. Dla mnie te dwie wersje były identyczne, nawet nie wiem, gdzie jest różnica. Wszyscy wiemy, że Josh Brolin grał Thanosa w Endgame. Jak zatem wygląda proces tworzenia tak złożonej postaci? Zaczyna się od tego, że aktor zakłada strój ze specjalnymi markerami, które imitują ruchy Thanosa. Josh miał też wykropkowaną twarz, a kamera z przodu jego twarzy nagrywała wszystkie ruchy mięśni. Endgame nagrywane było w tym samym czasie co renderowanie postaci. Dzięki kamerom na podczerwień ekipa mogła wczytać ruchy aktora bez zniekształcenia sztucznie ustawionych lamp. Motion capture jest idealne do odzwierciedlenia ruchów Thanosa. Walka Tytana z Kapitanem Ameryką była nagrywana przez dublera Josha Brolina. Problem polega na tym, że Thanos jest ogromny i żaden aktor nie będzie poruszał się tak jak ten trzymetrowy gigant. Niezbędnym procesem okazało się spowolnienie ruchów Thanosa, aby odzwierciedlały ociężałość, wagę i rozmiar postaci. Kolejną rzeczą jest zbroja Thanosa. Cała została stworzona komputerowo z jednego bardzo prostego powodu. Zbroja krępowałaby ruchy aktora, a tego próbowano uniknąć za wszelką cenę. Przez to w filmach pojawiały się błędy, jak na przykład zniesławiony moment, kiedy Thanos chciał pstryknąć, a jego palce przeniknęły przez rękawice. Na osobny punkt zasługuje twarz i mimika Thanosa. Przed Infinity War twarz zarejestrowana przez kamery mocap była przeniesiona prosto na model Thanosa. W Infinity War i Endgame wprowadzono dodatkowy krok w tworzeniu twarzy zwany Actor Puppet. Twarz aktora była nagrywana, następnie tworzy się jej model w trzy D, a dopiero później nakłada na nią tekstury Thanosa. Dzięki temu można sprawdzić, jak twarz Thanosa różniła się od twarzy aktora i te różnice szybko zniwelować. Najtrudniejszym elementem były oczy, ponieważ bardzo ciężko jest stworzyć realistyczne oczy. Oczy Josha Brolina zostały bardzo dokładnie nagrane z każdego możliwego kąta, oświetlone z każdej możliwej strony, tak aby mieć możliwie najwięcej punktów odniesienia. Studio Weta zaimplementowała również małe białe kropki w oczach Thanosa, co odzwierciedlało odbicie oświetlenia. Dzięki temu oczy wyglądały jak prawdziwe. Także teraz już wiecie, jak powstał Thanos. Czy podobał Wam się tego typu materiał? Dajcie mi znać tam, gdzie zwykle.